Dzień dobry, Szymon Wiśniewski. Jesteśmy na stoisku firmy A V M, producenta sprzętu sieciowego Fritz. E, Chciałbym pokazać nowości na tegorocznych targach I F A. E, Router siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt, który jest połączeniem centralki telefonicznej, e, oraz centralki do inteligentnego domu. E, Do routera możemy podłączyć zarówno inteligentne gniazdka, które sterują elektrycznością, e, zarówno w wersji, e, do domu, jak i na zewnątrz. E, Możemy również podłączyć termostaty do sterowania grzejnikami. E, Całym systemem możemy zarządzać za pomocą, e, telefonów dektowych, jak również aplikacji na smartfona i, i, e, system Android i systemem iOS. Router posiada, e, złącza zarówno analogowe, jak i cyfrowe do podłączenia telefonów, e, analogowych i I S D N. E, Porty U S B trzy zero służą do podłączenia urządzeń masowych, takich jak dysk twardy. Jak również możemy podłączyć, e, drukarki. E, Wszystkie produkty firmy A V M Fritz, e, posiadają polskie menu. E, Najnowsza wersja Fritz O S, e, trzy zero również działa z innymi urządzeniami, takimi jak, e, domofony.